Po zablokowaniu rozdziałki cztery na trzy duża ilość graczy odnotowała spadki F P S-ów. Dziś postaram się właśnie takim osobom, które mają mało F P S-ów w Fortnite, trochę je zwiększyć. Jak duże będą tego efekty? To już zależy od samego sprzętu. Ja jestem K four myk i zapraszam Was właśnie do tego filmu. Ale zanim zacznę, chciałem Wam przypomnieć o subskrypcji, bo spora część ogląda mnie właśnie bez niej. Zachęcam też do wbijania na mojego Discorda i zapisywania się do serii jeden na jeden. Link standardowo w opisie. Na początku przechodzimy do ustawień karty graficznej. Wchodzimy sobie w zarządzanie ustawieniami trzy D i zmieniamy tam pięć pozycji. Pierwsza to jest filtrowanie tekstur, zmieniamy na wysoka wydajność, potem maksymalna liczba wstępnie renderowanych zmieniamy sobie na jeden, potrójne buforowanie wyłączamy, synchronizację pionową wyłączamy i tryb zarządzania energią zmieniamy sobie na maksymalna wydajność. Potem przechodzimy do zakładki wyreguluj ustawienia obrazu. Tutaj sobie zmieniamy na stosuj preferencje użytkownika. Najprawdopodobniej macie zrównoważone, ale przechodzimy sobie do wydajności i akceptujecie to wszystko, bierzemy zastosuj. Później przechodzimy do ustawień zasilania, wchodzimy sobie w ustawienia, system, potem zasilanie i uśpienie, dodatkowe ustawienia zasilania. I tam zmieniamy z opcji zrównoważony na najwyższą wydajność, ale jeśli byście nie mieli właśnie tej opcji, to otwieracie sobie tą zakładkę, klikacie wysoka wydajność i z-, automatycznie pojawi Wam się właśnie ta opcja. Kolejnym krokiem będzie aktualizowanie wszystkich sterowników. Ja do tego używam aplikacji GeForce Experience. Gdy mamy już to wszystko zrobione, możemy sobie przejść do wyczyszczenia naszego komputera, ale nie z kurzu, tylko z niepotrzebnych plików. Link do programu, który nam się do tego idealnie przyda, znajduje się w opisie. Kolejny krok już jest bardziej hardkorowy, ponieważ on zmienia wygląd systemu. Jeśli Wam nie zależy na ładnym systemie, to śmiało możecie próbować z tego sposobu. Wchodzimy sobie w mój komputer bądź ten komputer, klikamy prawym przyciskiem myszy, właściwości, otwiera nam się właśnie takie okienko, klikamy zaawansowane ustawienia systemu, wyskakuje nam mniejsze okienko i tam mamy opcję, e, wydajność, ustawienia, klikamy to, klikamy dopasuj do uzyskania najlepszej wydajności. Zastosuj i już Wam się wszystko zmienia. Ta opcja jest dla osób, którym nie zależy w ogóle na wyglądzie systemu, tylko chcą uzyskać jak najwięcej F P S-ów. Gdy wykonaliśmy już wszystkie te kroki, to możemy sobie przejść do Fortnite'a i tam w ustawieniach zmieniamy wszystko na najniższe. Pamiętajcie, że jeżeli odcinek Wam się spodobał, to nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę oraz subskrypcji z dzwoneczkiem. A ja się z Wami w tym momencie żegnam i widzimy się już na kolejnych filmach. Siema!